Następny odcinek Akademii Spawania on Tour. My jesteśmy już spakowani i prawie gotowi do drogi. Tym razem jedziemy do Piotra. Piotr mieszka w Raciechowicach koło Wieliczki. Także tak jak widzieliście, graty, manele już mamy spakowane. Piotr jest chyba gotowy, my jesteśmy chyba gotowi, czyli tradycyjnie jak to u nas. Widzimy się na miejscu.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Partnerami kanału są firmy Rywal RHC, właściciel marki Most, GPPH Stoły Spawalnicze oraz firma Sturmer, maszyny do obróbki metalu i drewna.
Cześć maniacy spawania, witam Was po raz kolejny. Tym razem jesteśmy u Piotra. U Piotra pod Wieliczką, tak?
Tak, może być.
<laughs> Tak może być. <laughs>
Pod Wieliczką, bliżej Dobczyc.
O, no pod Krakowem, pod Wieliczką, bliżej Dobczyc. <laughs> Piotr zajmuje się, no właściwie widzicie, czym się zajmuje. No przecież to jest branża stalowa, kanał jest o spawaniu, więc można się <laughs> domyślić, czym się Piotr zajmuje. Natomiast Słucham?
Stolarką. Stolarką.
<laughs> Natomiast dzisiaj jesteśmy tutaj u Piotra też nie przez przypadek, bo Piotr do nas wysłał oczywiście maila z zaproszeniem, za co jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni. A tak naprawdę cała ta seria zaczęła się właśnie od tego człowieka, żeby było zabawniej. Ponieważ prawdopodobnie nie wiecie, ale ja oryginalnie pochodzę z Nowego Sącza. Byliśmy tutaj na majóweczce i tak się zgadaliśmy z Piotrem. Po drodze wpadliśmy <laughs> przez przypadek <laughs> i wyszedł taki plan, że jednak będziemy jeździć po ludziach. Piotrze, jakbyś mógł coś tam opowiedzieć naszym widzom trochę właśnie, skąd się w ogóle tu wziąłeś, co robisz, jak do tego doszło, że tu to robisz?
<laughs> Ciężko zacząć, nie wiem od czego.
<laughs> Od początku.
<laughs>
<laughs>
Ślusarką zajmuję się no już 16 lat. Różne tam zawody przerobiłem w życiu, ale jednak ślusarstwo mi bardziej siedzi. Pracowałem w innych firmach na różnych maszynach, na prasie krawędziowej, na gilotynie, na tokarkach też się zdarzyło robić. No i spawanie zawsze gdzieś tam się przewijało i ciągło mnie do tego spawania.
Mhm. Czyli jednak zawsze stal, ale spawanie to było to, tak?
Najbardziej, najbardziej spawanie, tak, tak.
<laughs>
No i co? Długo się przymierzałem, żeby firmę swoją otworzyć. Otworzyłem firmę w 2021 po 5 latach namyślania się, czy otworzyć, czy nie otworzyć.
To nigdy nie jest prosta decyzja, zwłaszcza w tym kraju.
No i tak, nie żałuję. Jest dużo pracy, jest.
A jak...
Klientów dużo.
Odpalił się w pandemii, bo 21 to była pandemia.
No, najgorszy okres taki wybrałem w sumie na zwolnienie się z firmy i przejście na swoje.
To teraz może być już tylko lepiej.
No tak, bo faktycznie cały czas jesteśmy trochę w tym dołku, dołku, ale jak przyjdą te czasy prosperity, bo muszą przyjść, no to
Mhm.
No, najgorszy okres właśnie, tak.
To ty już przeszedłeś to, co najgorsze. Nic cię nie zaskoczy.
Można się było zwolnić 2 lata wcześniej, a tu jednak pandemia, wszystko wyzamykane, nie ma roboty, nic nie hula. No a ja przechodzę na swoje. Ale jest dobrze.
Początki pewnie.
Zainwestowałem swoje tam pierwsze pieniądze właśnie w stół, takie najpotrzebniejsze rzeczy.
No właśnie.
Stół, spawarki, wiertarko, frezarka, piła taśmowa i...
Stół nam znany, bo od Giepsów, których pozdrawiamy. <laughs> Których pozdrawiamy.
No jest tu męczony ostro, nie pieszczę się z nim, nie oszczędzam go.
Nie oszczędzasz go. Ja jestem ciekaw akurat tych twoich sprzętów, bo są to magnumy. O magnumach ja mam opinię taką, że potrafią bardzo ładnie spawać niektóre modele, a niektóre modele są znowu skiszone i bardzo wadliwe, więc to wszystko zależy, jak się trafi. Nie wiem jakie...
To u mnie chyba się trafiły te dobre.
Okej, nie narzekasz.
Nie narzekam, nic się z tym nie dzieje, nic.
No to super. To nawet bardzo fajnie.
Od nowości to hula wszystko jak nie wiem, nic się nie psuje, nie wiesza, nie. Zadowolony jestem. Jak w tej klasie cenowej spawarki to naprawdę okej.
Jest super. No to bardzo, bardzo fajnie, bo to jest akurat ważne. Jak się trafi na dobre narzędzie, to też się przyjemniej pracuje.
No. Jeśli chodzi o TIGA, to naprawdę dużo aluminium też spawam.
Mhm.
Nierdzewki czarnej i na małych prądach, i na dużych, nawet 180-190 amper. No, daje radę.
No bo to jest przecież taki maluszek. Dosłownie maluszek.
Daje radę naprawdę i chłodnicę trzeba było tylko dokupić do spawania, szczególnie aluminium.
No tak.
Taki nowy pakiecik też z chłodzeniem.
Z Tiglabu.
Tak.
Też w sumie bardzo, bardzo dużo o nich jest w sieci. Też się bardzo mocno promują, reklamują. A jakbyś miał ocenić uchwyt?
Bardzo fajny.
Czyli coś w tym jest.
Leciutki, miękki, mały, jeśli chodzi o jakieś takie drobne, drobne spawania przy meblach, przy balustradach, łatwo dojść w zakamarki różne.
Mhm. To jest 200 ACDC, tak?
Tak, tak.
No i fajnie, w sumie fajnie się składa, bo tak rozmawialiśmy oczywiście z Piotrem wcześniej, zanim włączyliśmy kamery. Ja to wożę ze sobą po to, żeby no, jeśli ktoś chce, to może sobie pomacać przynajmniej te sprzęty i się nimi pobawić, żeby nie było, że ja tam coś tylko <laughs> mówię na YouTubie, a tak naprawdę sprzęty są, nie wiem, tylko na YouTubie oglądane, <laughs> nic poza tym. Ale ciekawostką jest ten Pontik. Specjalnie go tutaj zabrałem. Jak można zobaczyć, on nawet nie jest otworzony jeszcze. Ja nawet no, nie widziałem zawartości tego. Nie ma jeszcze tego w sprzedaży. Jest to tak naprawdę zagadka, czy w ogóle będzie w sprzedaży. Siłą tego jest to, że jest to ACDC z całym kompletem uchwytów i tak dalej, i tak dalej, a przewidziana cena to jest 2600 brutto. No na chwilę obecną chyba nie będzie nic tańszego w tej klasie. Także jestem sam ciekaw.
No
I też fajnie będzie poznać twoją opinię, Piotrze.
wygląda dobrze.
Pudełko przynajmniej. <laughs>
Niezniszczone.
Karton jest okej.
Jeżeli będzie tak dobrze postarany jak i od Piotrka, to wydaje mi się, że może troszkę
No tak, no most potrafi zaskoczyć. To też jest prawda.
Spotkałem się z nimi na targach, także troszkę zobaczyłem.
No tak, no przecież my się chyba poznaliśmy ogólnie na targach.
Tak.
No, a nie, nie na targach.
Na zlocie integracyjnym.
Giepsów.
na zlocie czarowni.
U GPPH faktycznie, tak.
Tak.
To może wiesz co, ja bym jeszcze pociągnął troszeczkę temat tej twojej działalności, jeśli oczywiście pozwolisz.
Jak najbardziej.
Bo są takie materiały, w których wszyscy czujemy się trochę lepiej lub gorzej. Ja wiem o tym, że ty działasz najchętniej w nierdzewce.
Tak.
Lubisz ten materiał.
Tak. Przy nierdzewce długo pracowałem, bo chyba aż na pewno ponad 10 lat. Zaczynałem przy meblach gastronomicznych, gdzie tam byłem właśnie operatorem prasy krawędziowej, giąłem te poszczególne elementy. No a z racji tego, że też tam brakowało czasem spawaczy, to i jak sobie pogiąłem, to musiałem pospawać. <laughs> A później też brakowało ludzi w ogóle do innych prac, musiałem sobie też wyczyścić, <laughs> wyszlifować wszystko na pięknie picobello, także...
A widzisz, i teraz dołożyłeś tak naprawdę dwa elementy, bo kwestia znalezienia klienta i sprzedania mu gotowego produktu. To są te dwa elementy, które <laughs> dołożyłeś do czynników i oto jesteś na swoim, nie? <laughs>
No właśnie. <laughs> Właśnie. No z racji tego, że robiłem w poprzedniej firmie wszystko, tak no łatwiej było mi przejść na swoje, no bo temat mnie nie zaskoczy żaden.
Mhm. No tak.
Nawet jak pracuję sam, czy no to jestem w stanie wyprodukować od zera cały produkt, cały mebel.
Tak. Ja widziałem twoje prace, także wiem, że rękę do spawania masz bardzo dobrą.
A dziękuję.
No, twoja zasługa, nie szkoliłeś się u mnie. <laughs> Znam twoje prace, to ja może poproszę też o zdjęcia później, to pokażemy widzom, o czym rozmawiamy. Też oczywiście zostawimy kontakt do Piotra, gdyby ktoś był zainteresowany tutaj, bo uważam, że warto, naprawdę warto. My się już trochę poznaliśmy, wiem o tym, że podchodzisz mega profesjonalnie do tego i przede wszystkim właśnie się też bardzo mocno starasz, żeby...
Staram się. No, założenie firmy takie było, że po prostu jak otworzę, to będę robił solidne te meble, solidne produkty, nie oszczędzać na materiale. No raczej górna półka.
Mhm. No i to widać, to naprawdę widać. No i też dzięki temu chyba zadowolenie z własnych produktów jest dużo wyższe, prawda?
Tak.
No.
Coraz więcej klientów przychodzi. No i kręci się to bez przerwy, od kiedy otworzyłem działalność.
Super. Kurczę, tym bardziej, że tak jak rozmawialiśmy, otworzyłeś w ciekawych czasach. <laughs>
Ja mam też bzika na punkcie właśnie estetyki spawów, żeby to miało wygląd, nawet spaw, który jest nieszlifowany, tak, żeby to ładnie wyglądało.
Mhm. No tak.
No, a jeśli chodzi później o obrabianie spawu, to też z racji tego, że dużo szlifowałem, dużo czyściłem, tak, żeby to wszystko ładnie wyglądało, to też wiem, jak sobie pospawać, żeby to szybko obrobić ładnie.
Mhm. No tak, no wiadomo, jak się przełoży na początku, to później masz mniejszy problem z obróbką tego wszystkiego.
Tak.
Ale też miał dobrą praktykę miałeś, bo przy meblach ze stali nierdzewnej tam rzeczywiście musi być wszystko na zicher zrobione, nie?
Estetycznie musi być ładnie wykonane, tak.
No, zwłaszcza ten klient, prawda, bo jednak ten klient, powiedzmy, nazwijmy to przemysłowy czy prywatny, to też troszeczkę inaczej patrzy na pewne sprawy. Ten klient prywatny uważam, że jest zdecydowanie trudniejszym klientem.
Tak.
A ty się w tym odnalazłeś, więc to jest jeszcze.
Kuchnie przemysłowe, wiadomo, tam bary, restauracje, no to duże, duże zestawy mebli. A klient indywidualny, no to jednak gdzieś tam jakaś szafeczka, jakaś komoda musi być naprawdę ładnie, ładnie to zrobione estetycznie.
Mhm. No tak, później jest obejrzany z każdej strony 10 razy.
Na które właśnie patrzą i klienci, i goście później tych domów.
Mhm. To co? Coś tam sobie błyskamy? Mhm. <laughs> A co chcesz popróbować? Czy nic nie chcesz próbować? <laughs>
Chcę wszystko, tylko tak myślę właśnie co.
No, od czego chcesz zacząć? Bo właściwie możemy sobie odpalić J5, a możemy sobie odpudełkować też tego
Spróbujmy J5.
J5. A uchwycik który? Ten drobny czy ten nie większy?
No nie spawałem takim małym, nie spawałem.
No to dobra, no to dajemy. Nagrywamy się?
Jedziemy z kokosem.
No to jedziemy z kokosem. Patrz Piotruś, 5-sekundowa obsługa J5. <laughs> Po prostu uwielbiam to urządzenie za to. Mamy tak, wybór średnicy drutu albo 0,8 albo 1,0, no bo działamy tu na uproszczonej synergii. Korekcję woltami na plus lub na minus pod tą synergię i indukcyjność. Koniec obsługi. <laughs>
Czyli nie amperami sterujemy.
Ustawiamy wolty i do woltów on dobiera nam posuw drutu, ewentualnie później możemy doregulować, skorygować wolty na plus lub na minus. Jest to uproszczona synergia, no bo wolty ruszają się razem z posuwem drutu lub posuw drutu z woltami, ale de facto nie mamy informacji, ile amperów z tego wyciśniemy przed spawaniem. I tak zwana uproszczona synergia. Przynajmniej ja sobie to tak nazwałem, bo w sumie nie wiem, czy jest na to jakaś nazwa tak po prawdzie. Dwutakt, czterotakt to ja nie wiem, jak spawasz, czy na dwutakcie, czy na czterotakcie.
Magiem z reguły na dwutakcie.
Na dwutakcie, okej. Ja się tak nauczyłem na czterotakcie. Czy tu mogę ci te blaszki ukraść?
Tak, tak.
Ja ci to ukradnę w takim razie.
19 V, tak.
Ja tak ustawiłem, bo zawsze zaczynam od tej wartości. Znaczy zawsze. No mniej więcej jak szukam łuku zwarciowego, no to szukam go w przedziale pomiędzy 18 a 19 V. Tak po prawdzie, w zależności od sprzętu, to się zawsze trochę różni. Jestem ciekaw właśnie twojej opinii. Co powiesz o tym łuku, o stabilności? Bo im więcej opinii, to tym lepiej.
Pogłośniłbyś Piotrkowi mikrofon, bo Piotrek ciszej mówi i
Ciszej mówi. A Piotrek ma wyłączony mikrofon.
nie gadaj.
Tak, teraz jest włączony.
Kręcimy od nowa cały program?
<laughs> Nie. <laughs> Nie, będziemy przepraszać widzów za nasze mikrofony po raz kolejny.
To próbujemy.
Tak jest.
Skaczesz czy kręcisz? Bo nie widziałem z odległości.
Wiesz co? To był taki ruch.
Przód, tył, przód, tył.
Zatrzymuję się, zatrzymuję się. Taki
No właśnie tak nie mogłem tak do końca obczaić, jaki ruch wykonujesz pod tym.
posuwisty z takim no, zatrzymaniem się.
Okej. Okay. A to będzie coś też na takiej zasadzie przód, tył, przód, tył, przód, tył?
Nie. Przód, stop, przód, stop.
O, okej. Jeszcze tak może ten przód, tył, przód, tył. No to jest tak typowo przód, tył, przód, tył.
Mhm. Mhm.
Pozwala trochę lepiej, wiesz co, rozlać tą spoinę.
Mhm.
Widzisz, że ona wychodzi taka bardziej gładka, szersza. Ale to jest technika typowo stosowana tylko i wyłącznie do cienkich jakichś profili, do cienkich materiałów, bo na grubaskach już tak no nie za bardzo, chociaż też niektórzy stosują.
Aha.
Coś podregulowujemy?
Według uznań.
No, jakie były twoje odczucia?
Mi się wydaje, że dobre napięcie, dobra.
Jest okej.
Jest ok.
No, właściwie
Jeszcze bym spróbował sobie przespawać tą techniką właśnie przód, tył.
obniżę o pół wolta, dobra? Napięcie.
Mhm.
Około 100 amperów. I bardzo różnie ludzie to robią. Niektórzy robią takie zamaszyste, solidne ruchy do przodu i do tyłu. Niektórzy robią bardzo niewielkie ruchy, takie dosłownie po pół milimetra.
Mhm.
I za każdym razem efekt jest troszeczkę inny, bo im mocniej wykonujesz ten ruch do przodu i do tyłu, to tym wyraźniejsza łuska ci wychodzi. Ja znowu robię bardzo delikatne te ruchy, bo wolę, jak ta spoina jest z wyglądu gładsza, nie...
Czyli tak, co? Tak, tak wyszło nawet.
Tak, no tak jakby nie jestem przekonany do imitowania spoin Tiga magiem, o może tak. Nie, że wolę, jeśli w magu wychodzi gładkie lico niż takie łuskowate.
Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm.
Ale to jest moje widzimisię, tak jakby pod moim kątem, wiesz, moja estetyka spoin. Bo jeśli zrobisz łuski magiem, no to też nie jest żadna niezgodność spawalnicza.
Jeszcze byśmy spróbowali może. Spróbuję łuskę zrobić.
No spoko.
Jak to wychodzi.
Tak jak spawasz profilki i tak dalej, to co, z góry na dół też?
Jak trzeba coś, to w ostateczności jadę. Tylko jadę z góry na dół.
Nie, no to wiesz co, do takich materiałów jak najbardziej. To jest troszeczkę błędne myślenie, że Nie można spawać z góry na dół. Można spawać, tylko jest kwestia grubości materiałów i techniki.
Mhm.
Bo problem jest taki, że ludzie często przesadzają z parametrami, dają zbyt wysokie z racji tego, że spawają z góry do dołu, więc chcą się lepiej wtopić, a efekt jest odwrotny, bo dajesz zbyt wysokie, więc jeziorko zaczyna cię wyprzedzać i przyklejasz.
Mhm. Mhm. Mhm.
A tak naprawdę do spawania z góry do dołu również należy mieć niskie napięcie, spokojnie prowadzić tą rękę, wtapiać się, nie możecie tam magma faktycznie wyprzedzać.
Mhm. Mhm. Mhm.
I 3, nawet 4 mm materiały z powodzeniem się wtapiasz i wcale nie trzeba spawać tego pod górę.
No, bo na razie mi naprawdę te spawy ładniejsze wychodziły z góry na dół.
No, tak będzie. Zwłaszcza na cienkich materiałach.
Może być taki materiał?
No pewnie. No i to będzie to.
Bardzo fajnie spawa ta spawarka.
Nie? Malutka.
Malutka, a naprawdę fajnie skwierczy. Jeszcze raz sobie spróbuję.
Pewnie, coś kombinujemy, bo cały czas to jest oryginalne ustawienie takie, jak tutaj producent narzuca.
Nie wiem, mi się wydaje, że moim skromnym zdaniem jest amperaż bardzo dobry.
Nic tu nie korygowaliśmy do tej pory. Nie? <laughs> Nawet nie ma za bardzo co tu popsuć. <laughs>
Spróbujemy jeszcze raz.
A teraz kwestia pod górę i z góry.
O właśnie.
No bo wiesz, przy takich materiałach, tak jak mówiłem, jak dla mnie to jest przerost formy nad treścią, żeby spawać to pod górę. Nie ma najmniejszego sensu, bo sama grubość materiału i tak nie pozwoli przenosić tutaj nie wiadomo jakich obciążeń.
Mhm. Mhm.
Więc to połączenie tak czy inaczej nie będzie mniej wytrzymałe niż sam materiał, o może w ten sposób.
Mhm.
W przypadku, kiedy mamy grube materiały, no to wiadomo, no jeśli mamy te blachy, wiesz, szóstki, ósemki, dziesiątki, w górę, w górę, w górę, no to wiadomo, że tam musimy się solidnie wtopić, bo faktycznie ten materiał będzie przewidziany do obciążeń.
Mhm.
No nie na darmo jest gruby.
Mhm. Mhm. Właśnie.
A tutaj możemy się spokojnie bawić. Czasami przy cienkich materiałach ludzie jadą nacykanego pod górę. Nie wiem, czy tak bawiłeś się w ten sposób, czy nie.
No właśnie. No tak mi wychodziło jeszcze w miarę tak.
No, ciągiem nie ma sensu, naprawdę.
No właśnie.
Ciągiem nie ma sensu.
Może ja to sam do tego doszłem, żeby tak właśnie cykać i wtedy...
Cykać, cykać. Można nawet zmiękczyć, ale w sumie zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie.
Właśnie.
Typowo nacykanego. I też jest taka imitacja łuski Stiga.
Łuski.
Naprawdę jest taka, że jak sobie przejedziemy to spokojnie tak, to mamy i tak piękną, gładziutką, a nie jest zlana ta spoina i jak najbardziej ona będzie wtopiona. Gdybyśmy to teraz przecięli, to i tak, i tak będzie wtopienie i będzie wytrzymałość tego.
Tak, ładnie, ładnie. No ja z reguły tak na cykanego jechałem.
Naprawdę nie musisz. A ja wiem, że te spoinki z góry na dół na pewno łatwiej ci później będzie obrobić, bo one będą gładsze.
Fajnie. Może tutaj spróbuję?
Kiedyś ktoś mi tam zarzucił w komentarzach, żebym zaczął w końcu spawać na odcinkach cienkie materiały, bo grube to pospawa każdy. Ja się tak zastanawiam, ale czemu? <laughs> Co jest takiego innego w cienkich, że nie pospawa tego każdy, a w czyimś mniemaniu grube pospawa każdy? Jak to się dzieje, wiesz? Co jest problematyczne? Wypalanie dziur, czy nie wiem?
Chyba tak. Chyba boją się, że przegrzać materiał łatwo i łatwiej wziąć gruby materiał, przyładować prądu i choćby nie wiem jak spawał, nawet może byle jak, to coś tam się zawsze sklei, a nie będzie dziur.
Ja na to patrzę właśnie pod trochę innym kątem, bo tak jak powiedziałeś, coś tam się sklei. No okej, ale to jest ciągle sklejenie, a gruby materiał musi być dobrze wtopiony, dobrze zmieszany i też trzeba wiedzieć, jak pospawać gruby materiał pod badania, żeby on wyszedł.
No właśnie.
A cienkie? No co ja tutaj mam do badania, tak po <laughs> prawdzie? I tak wtopimy, i tak wtopimy.
No ja przy meblach gastronomicznych to byłem od początku przyzwyczajony do cieniutkich blach.
Mhm.
Nawet 0,8 się spawało, nie?
No.
0,6, tak no. Czyli na takich niziutkich prądach i naprawdę trzeba było być bardzo dokładnym od razu w przymierzeniu do styku, do tego dokładność się liczyła tutaj.
Mhm. No tak, jak gdzieś skok ręki to...
Przy ułożeniu palnika i w ogóle od razu to musiało być trafne i pewne i
No bo skok ręki to wychodzi dziura.
no.
Ale przecież to nie jest tak, że ja nigdy nie spawałem cienkich materiałów.
Bo jak tam ktoś przychodził na przykład z zewnątrz, gdzie tam spawał na grube materiały całe życie, nie tam rurociągi czy zbiorniki i przyszedł do nas, chciał te mebelki spawać, nie?
Mhm. Aha.
A tu gościu nagle, gościu tam ustawione 100 amper, 120, albo tak <laughs> i cyk, no i dziura. Fu, nie ma mebla. <laughs> A gruby materiał. No całkiem mi się wydaje.
Żeby było śmiesznie, to od cienkiego spawania też zaczynałem, bo ja zaczynałem jako swoją karierę w ogóle jako spawacz, to zaczynałem od kolejówki.
Mhm.
Od ZNT-ku starego, a teraz obecnie na WAG-u.
Mhm.
Tam to była moja pierwsza praca i to była właśnie praca za spawacza. I tam mnie rzucili na spawanie, wiesz czego? To były, kurczę, remonty starych wagonów i tam robiliśmy na przykład, spawaliśmy te obudowy pod grzejniki wagonowe.
Mhm.
No to to jest tak samo, blaszka tam była, nie wiem, czy to było milimetrowe, czy coś, no to wszystko też było spawane, wiesz, bo to gięte, no to z góry na dół i tak dalej.
Mhm. Mhm. Cieniutkie. Mhm. Mhm.
I tak naprawdę od tego zaczynałem, grube blachy przyszły później. Więc dla mnie jakoś tak, nie wiem, nie czuję różnicy pomiędzy spawaniem grubości materiału. Może tak, bo dla mnie to jest oczywiste, że trzeba dostosować parametry i technikę spawania w zależności od tego, co spawam.
Mhm. Mhm. Tak, tak, oczywiście, tak. No powiem Ci tak nieskromnie może, ale też czy cienkie spawam, czy grube, to przecież od razu wiem, że trzeba ten amperaż dobrać i
No, ale ty też spawasz bardzo ładnie, tak? Nie można tego ukryć i to też zawsze mówiłem, bo to widać, że jeśli ktoś się stara, no to nauczy się spawać ładnie i będzie spawał ładnie. Ale jeśli ktoś ma od samego początku takie olewcze podejście, że byle tam zalepić, zakleić czy tam połączyć, no to się też nie nauczy.
no tak, duży nacisk stawiam na estetykę spawu właśnie, bo jednak przy tego rodzaju produktach, jakich robię, meble czy barierki, balustrady, to chcę, żeby to jednak wyglądało tak no bardzo estetycznie.
Chciałbyś tutaj, Piotr, coś ode mnie jeszcze? Coś chciałbyś podpytać, dowiedzieć się? Jakieś pytania? Czy zapinamy TIGa na przykład? Bo ja wiem, że się w TIGu najlepiej czujesz.
Nie, tutaj jest wszystko ok, bardzo fajnie spawa. Chciałbym kupić tą spawarkę. Jakbym nie miał innej, to chciałbym.
Znowu, kurczę, jest często zarzut, że no szpula 5-kilowa, ale...
No to może, że mała szpula, tak na montaże, na wyjazdy fajna, fajna sprawa, ale i na warsztat jak najbardziej.
No. Ale widziałem też system, że ktoś sobie, wiesz co zrobił? Pospawał taką ramkę.
Mhm.
Właściwie w tą ramkę zakładał urządzenie, bo za tą ramką już była gotowa szpula z dużym drutem.
Rolka. Aha, aha.
Więc jak miał stacjonarnie urządzenie, to miał otworzone, szpula była z tyłu i po prostu drut przeciągnięty tutaj.
No pewnie. No pewnie.
Mam 15 kilo, a jak jadę gdzieś na montaż, to sobie z tego ściągał i miał szpulę 5 kilo.
No dobry pomysł.
Można? <laughs> To jest coś trochę jak z tą twoją osłonką, która się tak spodobała.
Tak? Tak. O właśnie.
No właśnie.
Zakupiłem właśnie ją po pierwszym opaleniu szyi.
Aha.
<laughs> Także skóra schodziła, no bo nie, no przeważnie spawam w podkoszulku, tak, bo jest gorąco i rękawy oczywiście, ale tutaj w podkoszulku, a jeden podkoszulek był tak naciągnięty tutaj, że po całym dniu spawania
Wiem. Co tam? No to wymień.